Witam Was. Jeszcze nic nie mówiłem o Skylabie w Darkorbit, dlatego teraz postaram się trochę go omówić. Skylab, jak wiecie, to są, yy, nie wiem, taka powiedzmy wytwórnia surowców. I teraz Wam pokażę. Yy, ostatnio wysłałem sobie ze Skylabu surowce. Widzicie, jest komunikat, że transfer surowców na statek został zakończony. I teraz na statku, jak nie miałem nic, teraz mam yy, tyle, ile sobie wysłałem. Mogę sobie spokojnie sprzedać. I teraz tak, jeśli chcemy sobie wysyłać jakieś mocniejsze surowce, no to po, oczywiście trzeba rozbudować się od początku, tak? Na początku mamy wszystko na zerowym poziomie, oprócz modułu transportu, który oczywiście jest od, od razu rozbudowany. Na, na pierwszy to jest jego maksymalny poziom. I mamy moduł podstawowy chyba na pierwszy i magazynowy na pierwszy. A reszta jest zerowy. I teraz tak, musimy zacząć od tych trzech pierwszych podstawowych, czyli Prometium, Endrium i Terbium. Na początku mamy chyba wystarczająco tyle surowców, żeby wszystkie trzy rozbudować na pierwszy poziom. Oczywiście każde rozbudowanie kosztuje nie tylko, nie tylko surowce, tak jak widzicie macie zaznaczone, ale także kredyty. No, kredyty to nie jest spory koszt jakiś. A tutaj macie, to nie są minuty, to są godziny. No właśnie. I teraz tak, na początku ulepszamy właśnie te pierwsze trzy i one potem nam dają surowce, tutaj widoczne, to są te trzy pierwsze surowce i z nich budujemy wszystko. Każda, każda rozbudowa w tym Skylabie właśnie z tych trzech surowców i plus kredyty. I tak, żeby budować wszystko, to moduł podstawowy określa nam maksymalny poziom dla innych elementów, czyli jeśli mamy go na pierwszym poziomie, to wszystko inne możemy rozbudować też na pierwszy poziom. Jeśli mamy na drugim go poziomie, to wszystko inne możemy też na drugi. Nic nie może być więc większy poziom niż poziom modułu podstawowego i na dodatek maksymalny poziom jest dwudziesty. A takie rzeczy, yy, znaczy tylko moduł transportowy jest maksymalny pierwszy poziom, reszta jest dwudziesty. I teraz tak, a jeszcze właśnie, żeby wszystko nam sprawnie działało, zawsze musimy mieć wystarczającą ilość energii, którą nam daje moduł słoneczny i tu macie napisane, ym, widzicie ile nam wytwarza energii no, w tej pierwszej linijce. No. Dobra, nieważne. W tej pierwszej linijce macie to obciążenie i pokazuje nam, ile mamy zużycia energii na ile możliwych. I pilnujcie zawsze, żeby był na tyle rozbudowany, żeby wam wystarczyło energii na wszystko.
I teraz tak, po kolei budujcie sobie właśnie te trzy na pierwszy, rozbudujcie sobie moduł podstawowy na drugi poziom, yy, ten słoneczny też, i budujcie sobie yy, to, to, bo dodaje nam właśnie te prometit i duranium. I potem, jak chcecie już to, co opłaca się mieć, to trzeba, czyli pomarańczowe promerium, tutaj się buduje, to trzeba mieć do tego jeszcze ksenomit roz, rozbudowany. Na początek polecam w ogóle nie rozbudowywać tej rafinerii Sepromu, bo widzicie, na trzecim poziomie biedacko siedem na godzinę nam produkuje z siedemdziesięciu pomarańczowych. Na początku rozwincie sobie tak, tak dobrze, żebyście y, mieli dobrze rozbudowany moduł podstawowy, tak żeby wszystko, zawsze, zawsze żeby był do przodu o jeden poziom przed wszystkim, jak budujecie naraz. Y, tutaj pilnujcie, żeby wam energii nie zabrakło. I stąd wysyłajcie sobie, o nie, <laughs> nie stąd, y, moduł magazynowy, tak, dbajcie, żebyście mieli y, tak go rozbudowanego, y, żeby nie traciły się surowce po prostu. Tak, żebyście mogli sobie spokojnie wejść i wysłać. Tutaj wpisujemy właśnie wartość, ym, ile surowców danego rodzaju możemy sobie, y, chcemy sobie wysłać na statek, oczywiście z tego, co my mamy dostępne. I druga rzecz, to musicie, y, maksymalnie możecie sobie wysłać tyle, ile macie aktualnie w tym momencie dostępnego miejsca na ładowni. Czyli akurat mogę sobie wysłać trzy tysiące siedemset pięćdziesiąt. Jeśli chcecie wysłać teraz, to klikacie wyślij teraz, jeśli nie, to macie tutaj napisany czas do góry, siedem i pół godziny będzie to akurat szło. No i poszło. Teraz tak, y, jeśli już będziecie mieli wszystko powiedzmy na piętnastym poziomie, to możecie się zabrać za rafinerię Sepromu. Chyba że będzie wam wcześniej potrzebna, ale wątpię. No to Skylab się w miarę szybko rozbudowuje. I teraz tak, y, nie rozbudowujcie sobie tego Sepromu do końca od razu, tylko powiedzmy na ten dziesiąty poziom. A pot-, y, dopiero jak ogarniecie wszystko na dwudziesty resztę, to wtedy sobie dobudujcie do dwudziestego ten Seprom. On jest tak naprawdę potrzebny na początku tylko do powiedzmy przydzielenia tam jakichś P P albo do czego tam może być jeszcze potrzebny. Do rakiet myślę. Można sobie y, trochę wrzucić Seprom, bo akurat się opłaca. No jeśli chcecie już, y, będziecie grać na wyższym poziomie, w sensie no już dość dobre konto rozbudowane, to Seprom jak najbardziej musicie mieć na dwudziestym i cały czas sobie wysyłać y, na statek i ładować w lasery i rakiety. I osłonki oczywiście.
A na razie tak, jeśli, jeśli nie macie dobrego konta, to bardzo polecam właśnie wysyłanie sobie tego Promerium. Jak widzieliście, za... No akurat tutaj mam małą rangę, w sensie mało poważania, tylko piętnaście tysięcy, dlatego dostaję tak biedacko tylko pięćset czternaście. Akurat na tym koncie. Ale jak już sobie... O właśnie, akurat mam w rakietach. Jak sobie już rozbudujecie dość i będzie wam właśnie produkował dziennie powiedzmy te pięć tysięcy, sześć, możecie sobie dwa razy na dzień właśnie wysłać na statek i tak jak ja dostawać akurat, no mówię biedacko, nie? Jakbym miał normalnie pięćset tysięcy poważania, to bym dostawał maksymalną wartość yy, za sprzedaż, czyli tysiąc za tego pomarańczowego, to bym dostał yy, trzy miliony siedemset pięćdziesiąt tysięcy. No właśnie. Więc to już, to już są jakieś pieniądze, nie? A z-, tylko kosztuje was to kliknięcie raz czy tam dwa na dzień i sobie wysłanie i sprzedanie. A, jak ja już jestem już tutaj w tym Skylabie, bo to już chyba jest omówione, to może jeszcze roz-, om-, omówimy sobie fab-, fabrykę high tech. Teraz tak, po kolei. Macie drony Apis i Zeus. Ym, to są normalne drony, tak jak Irysy. Mają dwa sloty. Tylko jest jedna sprawa, że są cholernie drogie. Jak widzicie, milion sto i milion pięćset tysięcy. Nie opłaca się kupować ich za Uridium. Opłaca się je, e, wyciągać ze skrzynek, ale nie bawcie się w skrzynki, do, dopóki nie będziecie mieli przynajmniej full L F trzy i B O dwa. I full Irysy oczywiście. Wtedy możecie się zacząć bawić właśnie w zbieranie tych, y, apisów i Zeusów, y, z których najlepiej, y, klucze mieć na te skrzynki, najlepiej, y, z Zety. Tam po dwadzieścia pięć kluczy, to nazbieracie sobie stówkę kluczy i potem na przykład jest dzień potrójnego Apisa, to sobie wtedy pozbieracie, albo dzień Zeusa, to wtedy. A tak to, to nie za bardzo się opłaca. I jak się nazbieracie powiedzmy te trzydzieści siedem, czterdzieści części, to już wtedy tam kosztuje pięćdziesiąt tysięcy, to już sobie można go kupić. No i to jest normalny dziewiąty i dziesiąty dron. Teraz tak, ym, transfer energii. To jest, yy, to jest taka umiejętność, którą się włącza na piętnaście minut i potem jak się skończy, to piętnaście minut przerwy między użyciem następnej. Widzicie koszty, y, milion kredytów, pięćset sepromu, czyli akurat do takich rzeczy się przydaje seprom z tego Skylabu i on musi być, y, tutaj. Nie na statku, tylko tutaj musi być. Y, właśnie w Skylabie, jeśli chcecie go, y, użyć właśnie do tego, do wyprodukowania tej umiejętności.
Y, I pięć C D D-ków nam zużywa. I to daje dziesięć procent szkód wyrządzonych laserem zostanie przetransferowane na twój statek jako H P, nie? Czyli jak lecicie się na wylocik, ale nie taki, że lecicie, wiesz, w pięćdziesięciu, nie, taki, wiesz, dwie, trzy osoby, to wtedy właśnie, y, to się bardzo przydaje. Bierzesz sobie właśnie ten transfer energii i można nawet, y, jak są słabsi gracze, to na ćmie lecieć normalnie i nawalać właśnie z tego i jeszcze, no po prostu nic H P nie będzie schodzić, jak będzie, będzie, macie dobry damage, no po prostu. Tego powiem szczerze, nie używałem, bo to tak naprawdę syf jest. dziesięć tysięcy wyrządza maksymalnie siedmiu celom. Co to jest dziesięć tysięcy? A na alieny, no po co takie coś robić, tak? Na graczy się nie opłaca, bo to jest nic, a na alieny to za duży koszt, żeby się w takie coś bawić. Po co sobie marnować yy, pół bańki kredytów, dwieście sepromu i C D D K, po to, żeby co, zestrzelić sobie siedem straunerów? No proszę was. To, to się w ogóle nie opłaca. I kolejne użycie za minutę, no to jakby można było tym strzelać co sekundę, no to jeszcze może. A teraz y, to, co uważam jedną z najlepszych rzeczy i patrzcie, tylko dwadzieścia tysięcy kredytów kosztuje, to jest y, sto procent precyzji rakiet przez piętnaście minut. To bardzo się opłaca, szczególnie jak weźmiemy sobie te najlepsze rakietki y, za siedem urki, one mają słab-, bardzo słabą celność. Bierzemy sobie to do tego i sto procent celność, bardzo fajnie się z tym kompiluje. No i produkcja tylko dwie godziny trwa. Tutaj dalej macie... Yy, aha, bo jeszcze można yy, każde jedno kupować za, yy, za kredyty, znaczy za ten zestaw, co jest pokazany do góry, koszty, to wtedy produkujecie przez ileś czasu i to wam zużywa to, co było napisane. Wyprodukuj od razu, to płacimy y, połowę U R I i to te koszty, które były do góry i od, od razu mamy tą rzecz. A jeśli kupimy yy, tym kup teraz, to żadne koszty, te co do góry były napisane, tylko po prostu ten, ten koszt w U R I. Yy, osłonka natychmiastowa, no to też jest słabe. siedemdziesiąt pięć tysięcy osłon to ile na strzała nam to ściągną. No to, czy ja wiem, nie za bardzo się opłaca. No jak ktoś chce, to może sobie to wziąć, ale jak się ma tylko jeden slot, bo można mieć maksymalnie trzy, jak widać po prawej, no to na jednym slocie to ja bym raczej tą precyzję rakiet tylko sobie produkował. A jeśli zamierzacie się tam ostro lać, no to można ten transfer energii, to właśnie precyzję rakiet i powiedzmy osłonę awaryjną, ale raczej bym tego robota naprawiającego sobie dał.
To jest bardzo fajna sprawa. Przez dziesięć sekund naprawia nam po dziesięć tysięcy H P, czyli w sumie sto tysięcy. No, nie jest drogi w sumie, tylko strasznie długo się produkuje, ale to jest bardzo fajne, jak się lejemy. No, dziesięć, y, znaczy tysiąc, y, dziesięć tysięcy razy dziesięć, czyli sto tysięcy H P nam regeneruje tam w dziesięć sekund, no to, to jest w miarę dużo. W połączeniu jeszcze z tym transferem to szybko się wykilujecie w czasie bicia się. No to jak jestem tutaj, to jeszcze zobaczymy sobie na te ulepszanie przedmiotów. Ulepszanie wam już pokażę u siebie. Ogólnie ulepszanie to bardzo droga rzecz. Nie opłaca się w ogóle na początku jej robić, dopóki nie jesteście w miarę dobrzy. I wtedy tak, po kolei zaczynając, najlepiej y, wszystkie drony sobie na maksymalny poziom szesnasty ulepszyć, czyli piętnaście razy ulepszamy. Jedno ulepszenie nam daje plus, y, plus zero przecinek sześć y, damage'a, coś tak, i plus jeden, y, zero, nie, zero, przepraszam, zero przecinek cztery. zero przecinek cztery procent damage'a, dodatkowy bonus i jeden procent osłon więcej. I jak ulepszyć? Po prostu wybieramy sobie tutaj, y, jaki chcemy obiekt, prawda? Ten czy ten. Akurat teraz drona sobie ulepszę. Wybieramy sobie go, wpisujemy wartość, ile chcemy go w procentach ulepszyć. Znaczy, ile szans na ulepszenie chcemy mu dać. I oczywiście z-, wraz ze wzrostem szans, jak widać tutaj, y, koszt uridium rośnie. No, ale nie bawcie się w to. Dajcie zawsze sto procent. Raz mi się nie ulepszyło, jak dałem dziewięćdziesiąt pięć procent, to się tak wkurzyłem, że teraz już zawsze daję sto procent. To jest po prostu pewne, że się ulepszy, nie ma co się bawić w to. Może wyjdzie, może nie. Daje się ulepszanie i po pewnym czasie, y, tutaj jest pasek, y, procent ulepszania, po pewnym czasie wam się pokaże, że zostało zakończone, klikacie w to i potem w dzienniku ulepszania będzie, y, wyświetlone, y, czy udało się ulepszyć, czy nie. Oczywiście jak daliśmy sto procent, to wiadomo, że się ulepszy. Ulepszać można też lasery, y, wyrzutnie, ym, dalej generatory osłon, y, drony, jak widać, i moduły do bazy. Jeśli już coś ulepszymy na maksymalny poziom, jak wiecie, mam dziesięć dronów, a tutaj tylko jeden jest pokazany. Jak ulepszycie coś na maksymalny poziom, to, y, znika stąd. Po prostu tego nie ma. Tak samo mam dwie wyrzutnie ulepszone na maksa i ich już tu nie ma, bo ich nie można już ulepszyć. Dlatego się już nie pokazuje. I teraz tak, jeśli, y, gracie Cytadelą, to po ulepszeniu wszystkich dronów na maksymalny poziom, ulepszcie sobie wyrzutnie na maksymalny, bo na Cytadeli to bardzo dużo daje. Jeśli gracie innym statkiem, to jeśli już ulepszycie drony, bo pamiętajcie, drony zawsze na maksa na, na pierwszym miejscu, to potem, y, jeśli macie L F cztery, to sobie y, ulepszajcie L F cztery, a jeśli nie, to, to wyrzutnie. Ale tak ogólnie Cytadelę macie, to drony, wyrzutnie i potem lasery i osłony na końcu. Y, ale lasery tylko L F cztery, L F cztery nie, nie, ule-, nie ulepszajcie, nie opłaca się. A jeśli macie inny statek, to ulepszajcie sobie właśnie drony, potem lasery L F cztery, potem wyrzutnie rakiet i na końcu osłony. A jeśli chodzi o moduły, to jest jeszcze droższa rzecz, patrzcie, sto procent tam. dwadzieścia tysięcy kosztuje, żeby go ulepszyć o jeden poziom, a to jest dopiero pierwsze ulepszenie. No to proszę, ile trzeba władować kasy, żeby takie coś ulepszyć? Chyba z, nie wiem, dwadzieścia na pierwszy, to pewnie z, z pół miliona uridium, żeby, no może przesadziłem, pewnie z trzysta tysięcy, żeby go wpakować na, trzy, znaczy na pięt-, na szesnasty, to piętnaście ulepszeń, no, no to faktycznie będzie jakieś pięćset, pięćset tysięcy za ulepszenie jednego modułu. Bo koszty rosną w-, wraz z każdym ulepszeniem, prawda? No to bez sensu, jeśli nie macie klanu, no to nawet tego nie dotykajcie. No to chyba wszystko z tych, z tych ulepszeń. Ogólnie jak ulepszamy lasery, to za każdy poziom daje nam zero przecinek cztery procent. E, oczywiście to za kredyty to mniej, bo tu będzie pokazane, e, zero przecinek cztery procent o ulepszenie o jeden poziom, a osłonki, e, osłonki, osłonki dają nam jeden procent więcej. To jest dużo, bo potem mamy piętnaście, a na laserach mamy na końcu sześć procent więcej. Jeśli ulepszamy drony, to ostateczna wartość to jest tak jak dla laserów i osłon, czyli plus sześć procent damage'a i plus piętnaście procent do osłon. Zależy, co mu tam włożymy, nie? Na wyrzutniach rakiet też jest plus piętnaście procent damage'a, a tutaj na modułach, no to już jest, jak widać, bonus do H P, nie? dwa procent. Albo tutaj bonus deflektora jeden procent. No to widzicie. O, tutaj na przykład jeszcze bonus szkód i H P dwa procent. A, tu jeszcze będą te bosterki, prawda? O.
I też pro-, procent do powielacza jest większy za ulepszenie. Ale mówię, bez klanu tego nie dotykajcie nawet. No to chyba było na tyle z tego, z tego Skylabu, yy, high-tech i ulepszania. Powodzenia wam życzę w grze i mądrze wydawajcie wasze uridium, bo ciężko jest zapracować sobie na przykład na właśnie pięćset tysięcy, które możecie w błoto wyrzucić, jeśli nie macie gdzie tego użyć potem. No to co, trzymajcie się.